Dziękuję. Przechodzimy do punktu dziewiątego, wystąpienia zaproszonych gości. Jako pierwszy wystąpi pan Kazimierz Wasiak, przewodniczący Rady Powiatu Pile, a następnie pan Dariusz Pepliński, syn świętej pamięci pana Leszka Peplińskiego.
Szanowny Panie Przewodniczący, droga Pani Burmistrz, Wysoka Rado, dostojni goście, Szanowni Państwo. Dziękuję bardzo za zaproszenie na tą wspaniałą, uroczystą dzisiejszą sesję. Jest mi niezwykle miło, iż mogę tu z Państwem razem przebywać. Tak się składa, iż obydwu panów znałem osobiście i nie chciałbym tu powtarzać, bo bardzo dużo powiedziano o ich zasługach, osiągnięciach. Myślę, że wszyscy możemy być zdumni z tych ludzi i gratuluję pani burmistrz, całej Radzie, że dokonała tak właściwego wyboru i uhonorowała te dwie wybitne postacie. Proszę Państwa, ponieważ jesteśmy w okresie przedświątecznym, pozwólcie, że w tym momencie złożę wszystkim Państwu jak najlepsze życzenia świąteczne, zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku. Niech ten nowonarodzony Chrystus nie będzie z nami tylko przy wigilijnym stole, ale na każdy dzień nadchodzącego roku. Szczęść Boże wszystkim Państwu. Przepraszam w tym momencie, że muszę Państwa opuścić, ale mam zobowiązania, muszę iść na następną uroczystość. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich Państwa.
Do mównicy zapraszam pana Dariusza Peplińskiego. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że inicjatywa nadania imienia Stadionowi Wyrzyskiemu mojego ojca Leszka Peplińskiego została zrealizowana. Dziękuję radnym za podjęcie tej decyzji. Dziękuję pani burmistrz za przychylność i miłe słowa. Dziękuję władzom miast, władzom zarządu klubu Łobzonka za trud, jaki włożyli w ciągu ostatniego roku w przygotowanie tej uroczystości. Dziękuję przewodniczącemu Rady Miejskiej, panu Romanowi Łuka, za osobiste zaangażowanie i determinację w doprowadzeniu tego procesu do końca. Ale przede wszystkim dziękuję panu doktorowi Bogdanowi Winowskiemu, przyjacielowi mojego ojca, gdyż to on jest pomysłodawcą i inicjatorem tego projektu.
Przepracowali razem ponad dwadzieścia lat dla wyżyskiego sportu. To właśnie doktor Winowski znał mojego ojca najlepiej i doskonale wie, jak absorbująca i zarazem niewdzięczna bywa praca społeczna. Jednak pasja, miłość do sportu, chęć działania i tworzenia ciągle czegoś nowego sprawia, że mimo wszystko są wśród nas tacy ludzie, którzy poświęcają swój czas i pracują społecznie. Działalność mojego ojca była zauważana i wielokrotnie była doceniona. Otrzymał wiele medali, orderów, odznaczeń, wygrywał ogólnopolskie plebiscyty, choć nigdy o to nie zabiegał, bo nie nagrody i splendor są najważniejsze, a efekty pracy. Życzę mieszkańcom Wyrzyska, szczególnie dzieciom i młodzieży, aby częściej pojawiali się w naszym mieście działacze społecznicy, którzy będą czynili wszystko, aby stwarzać na bieżąco coraz lepsze warunki do uprawiania sportu. Nie wyniki, nie wielkie międzynarodowe sukcesy, a <clears throat> dostęp, masowy dostęp do sportu, jego powszechność są najważniejsze. Nie, <clears throat> uprawianie sportu jest możliwe tylko wtedy, gdy jest stworzona odpowiednia baza. Ale żeby ta baza mogła być stworzona, ta infrastruktura, muszą ze sobą współpracować władze miasta, władze sportowe, muszą być sponsorzy i dobra wola, dobra współpraca między <clears throat> tymi wszystkimi, którzy te gremia tworzą, gwarantuje taki rozwój. Dlatego mam nadzieję, że władze Wyrzyska, działacze sportowi, zarząd klubu i sponsorzy zrobią wszystko, aby ta współpraca rozkwitała ponad podziałami dla dobra dzieci i młodzieży, dla dobra wyżyskiego sportu. Dziękuję.
Pan Wiesław Chwaliszewski, zapraszam do mównicy.
Dzień dobry Państwu. Mam zaszczyt w imieniu rodziny świętej pamięci Romana Chwaliszewskiego odczytać list jego żony, która tutaj jest z nami obecna, pani Marii Chwaliszewskiej, skierowany do władz samorządowych gminy Wyrzysk. Piła dnia siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pani Bogusława Jagodzińska, burmistrz miasta i gminy Wyrzysk, pan Roman Łuka, przewodniczący Rady Miejskiej w Wyrzysku.
Chciałabym wyrazić swoją wdzięczność i podziękować pani burmistrz Bogusławie Jagodzińskiej, panu przewodniczącemu Rady Miejskiej Romanowi Łuka i wszystkim samorządowcom z gminy Wyrzysk za uhonorowanie mojego męża Romana tytułem honorowego obywatela miasta i gminy Wyrzysk. To szczególny dowód pamięci i docenienia Romana oraz jego wkładu pracy na rzecz miasta i regionu, tak bliskich, co wielokrotnie podkreślał jego sercu. Na poczet planowanej Izby Pamięci pożyczyłam publikacji męża, jego nagrody oraz inne pamiątki. Jestem gotowa udostępnić kolejne, by mogły w pełnym wymiarze osobowym yy, przyczyniać się do zainteresowania, przybliżania postaci historyka, regionalisty, ciepłego człowieka, który swoje życie zawodowe poświęcił na zbieranie materiałów o ludziach, miejscach, wydarzeniach związanych z historią tej ziemi. Chciałam w ten sposób udokumentować, chciał w ten sposób udokumentować przemijający czas, lokalne tradycje, zwyczaje dla przyszłych pokoleń. Jeszcze raz dziękuję wszystkim zaangażowanym w to dzieło. Pragnę też zapewnić, że jestem otwarta na dalszą współpracę. Z poważaniem Maria Waliszewska. Tyle list, a, a tak od siebie to muszę Państwu powiedzieć, są tutaj z nami przedstawiciele Koła Pamięci Powstania Wielkopolskiego z Piły, koła numer dziewięć imieniem kapitana Teofila Spychały. E, za mną jest zaś taki napis końcowy: dziedzictwo. I jak gdzieś tam w myślach przemknęła mi myśl i pamięć, jak razem z Romanem wspólnie od małej walizki żołnierskiej, krok po kroku, poprzez archiwa, poprzez jakieś zbiórki, wywiady, odtwarzaliśmy losy życia właśnie kapitana Teofila Spychały. W kwietniu najprawdopodobniej przyszłego roku Szkoła Podstawowa w Fanianowie będzie tworzyła drużynę harcerską i chce nadać imię tej drużynie właśnie kapitana Teofila Spychały.
Gdyby nie Roman, pewno nie trafiłbym do szkoły, nie uczyłbym przez czterdzieści dwa lata historii i pewno nie stałbym tutaj przez pa-, przed Państwem, opowiadając też historię. Potrafił zarazić tą swoją pasją do historii regionalnej, szczególnie regionalnej, bo muszę powiedzieć, że ta historia regionalna jest najciekawsza. Tą ogólną to my wszyscy znamy z podręczników, prawda? Nie ma problemu, jak ktoś się wyuczy, to pamięta. Ale ta regionalna i odkrywanie rzeczy, których no, nikt by się z, z nas tutaj nie spodziewał, chociażby skarbu ukrytego przez misjonarzy, właściwie przepraszam, nie misjonarzy wtedy, a Bernardynów będących w Górce Klasztornej, w klasztorze w Kaliszu w czasie potopu szwedzkiego, które wyszło przy okazji przeglądania kronik serafickich z Kalwarii Zebrzydowskiej. Te skarby gdzieś tam pewno jeszcze do dzisiaj są. Nie odnaleziono ich. No to, to jeden taki przykład tej historii regionalnej. To właśnie dzięki memu bratu gdzieś tam zostałem historykiem i tak to kontynuuję. No właściwie już w tej chwili, że tak powiem, poza pracą zawodową, bo już jestem na emeryturze, ale to jest właśnie to, co Romanowi było najbliższe. To dziedzictwo, o którym tutaj wspomniałem, jest bardzo ważne, dlatego ta izba muzealna, która jest tutaj w tej szkole, a której był współtwórcą, to co w niej jest, to co zbieramy gdzieś wokół siebie, a co związane jest z historią tej miejscowości, tej gminy, tych ludzi tutaj pracują, bo zawsze też mówił, że w całej tej historii opowiadania mniej są ważne. Najważniejsi są ludzie, bo historia dzieje się przez ludzi. Jeszcze raz pragnę podziękować wszystkim samorządowcom, pani burmistrz, panu przewodniczącemu rady, mojemu koledze historykowi Ryszardowi, panu Brzezińskiemu za film poświęcony Romanowi. Dziękuję.